No.
Nie, to nie jest szansa, to obowiązek. Że problem jest jeden mały taki, że mieliśmy komplikacje ze wszystkim, co się dało. Z samochodem, z hotelem, a jeszcze zjedli i całą noc biegali do kibla przecież, nie?
Ze zdrowiem?
Marian przecież 3 kilo schudł wczoraj.
Gdzie wy kurwa byliście?
No nie, to nie jest tak.
Na jedzeniu?
To nie, to generalnie jest tak, że jeżeli żarli, to trzeba się troszkę oczyścić i nawodnić, ale to nie da rady i tak trochę tak.
No nie wiem, gdzieś na mieście jakiegoś hamburgera jedliśmy w Amsterdamie w centrum. I co? I jedliśmy generalnie po drodze swoje żarcie.
A,
I chyba się po prostu po tej całej podróży trochę...
przypsuło.
Dobrze! Ojej! Widziałeś to tam było? Klucz na stopę prawie.
Tak, dawaj Marian!
Ale prawie mu urwał kostkę.
A ten w tym czarnym skąd jest?
Nie wiem. Niuszku. Coś ma napisane na plecach, ale...
A ten?
Pa mały wygrał.
Nie, mały jest dobry. Jak mówię ci, z Włocławka taki Janusz trenował ze mną, to może z 10, no nie, tam 10, z 5 centymetrów wyższy, ale co wyprawiał, kurwa, człowieku, to głowa boli, nie?
Ale ogólnie judocy w tym sporcie, no to jest są strasznie niewygodni, bo oni są strasznie silni i mają bardzo mega dobrą kondycję, nie?
Dynamicznie.
Tam często zazwyczaj jak łapią, to nie patrzą. Nie, ja w Szczecinie myślę, że mieszkam.
Bo Włocławku nie. Siadał gość u takiego jak ten taki, ten właśnie, jak ma na imię, ten co na ławce siedzi, ten umieśniony, to brał sobie na barki jeszcze jednego, ten wystawiał rękę, a ten wyskakiwał w górę i z obrotu klepał go w rękę.
Nikoś.
Nie? Spotkałem go ostatnio w Tesco w Włocławku, nie?
No.
Mówię, jak tam trenujesz, nie? Mówi, stawy już nie pozwalają i tak dalej. Ale był no kurwa, przeasior był.
To są przecież ogromne przeciążenia. Co tu się będzie działo zaraz?
Co on Marianowi po nogę poszedł?
Ja nie wiem. Oszalał chyba. Nie. Balacha będzie? Nie.
Co on tam ciągnie?
Balachę.
Na co?
Na kolano.
No to gdzie on? Co on robi? Tam
Ile jest czasu?
Po jednej przewadze mają.
3 minuty, Marian!
Nic tam nie ma, Maria, nic nie ma! Gdzie mu dać 3 minuty leżeli?
No nie no, zaraz będzie przerwa, podniesienie do góry mi się wydaje.
Generalnie niektórzy sędziowie nie pozwalają na to, jest dyskwalifikacja wtedy, nie?
Co? No co?
Jak ktoś gada z maty do swojego tego, nie?
Marian, zerwij to, zerwij to, zrób coś, człowieku. Uciekaj, Marian, z tego!
Pójdzie po klucz? Nie, zepchnie go.
Tak jest!
Tak jest!
I urwij mu tą nogę!
Zabieramy ją do Polski!
Tak jest.
Kto dostał przewagę? Co? Kto tam dostał punkt?
Ten gościu. Za próbę kończenia.
Ile minut?
Półtora minuty. Marian, półtora minuty.
Marian!
Jedna przewaga. Do tyłu.
Nie wierzę w to, nie, nie.
Nie, dobrze.
Marian takich rzeczy nie klepie, zobacz. Ale się wkurwił.
Ta, Marian, minuta!
Marian, zabieramy nogę do Polski!
Minuta, Marian. Jak tam wynik? Jedną przewagą przegrywa.
Ale teraz powinien dostać jedną przewagę za tamtą akcję.
Jedną przewagą. No właśnie, też mi się tak wydaje.
Ole tam się działo, człowieku. Poszedł pod Tartarowiana. Chłop nie wie, co robi.
Dawaj, Marian!
Nie dostał nic. Marian, minuta!
Marian!
Minuta, Marian!
Marian, dawaj wszystko! Minuta jest!
Dawaj, dawaj, Marian! Jest!
Jest ta gira, tak!
Dawaj! Dawaj tą girę, Marian! Do domu ją!
Łap stopę! Tak, tak!
Dawaj ją!
Dobrze, rwi!
Rwij ją!
Ja pierdolę.
Dobrze, jest.
Jest, porówno. 2, 2, 2. Marian, rób! Jest remis!
2-2!
Dawaj! 20 sekund, Marian!
Jest, jest!
Rwi, tak jest!
Tak! Tak!
Woohoo! Ojej, o chyba kuleje chłopak.
No, coś tam chrupło.
Koń zakulał.
A trzeba było zostawić nogi w spokoju.
Tak jest!